Kto by pomyślał, że taki pajac boi się klaunów? Jakiś czas temu byłam zaręczona z facetem, który na początku wydawał się naprawdę dobrą partią. Cechowała go atrakcyjność, świetne poczucie humoru, a do tego miał dobrze płatną pracę i własny dom. Jego jedyną, malutką wadą był fakt, że wielokrotnie mnie zdradził z kilkoma różnymi kobietami. Biorąc pod uwagę jego zalety, jedną mogłabym jeszcze przeboleć, ale to, co zrobił, przekraczało granice dobrego smaku. Już od początku coś mi śmierdziało, ale potrzebowałam czasu, żeby się upewnić, a gdy już tę pewność miałam, poszłam do brata się wypłakać. Powiedziałam mu, iż planuję wyprowadzić się od tego śmiecia po tym, jak uda się w podróż służbową. Na co on zareagował przebiegłym, pełnym nienawiści uśmiechem. Następnie zaoferował mi pomoc i powiedział, że fajnie byłoby coś po sobie zostawić, na przykład Pennywise'a z kumplami. Jak już się pewnie domyślacie, ten frajer bał się klaunów. I nie mam na myśli drobnego dyskomfortu wywołanego ich obecnością, ale paniczny strach paraliżujący jego umysł i ciało. Nawet będąc już dorosłym facetem, unikał ich jak ognia, czy to w komiksach, książkach, czy też w telewizji. Mój brat postanowił to wykorzystać i na przestrzeni tygodni poprzedzających wyjazd tego kutafona wydrukował dziesiątki obrazków z klaunami w różnych rozmiarach. Niektóre były wielkości zdjęć legitymacyjnych, a inne przypominały plakaty. Kiedy wszystkie były już wydrukowane, oprawiliśmy je w tandetne plastikowe ramki albo zalaminowaliśmy i z niecierpliwością wyczekiwaliśmy dnia sądu ostatecznego. Spakowanie i wyniesienie moich rzeczy poszło dość sprawnie, więc mieliśmy mnóstwo czasu na przygotowanie naszej drobnej niespodzianki. Wszystkie zdjęcia, jakie znajdowały się w domu, wymieniliśmy na fotografie klaunów, z których niektóre były dość przeciętne, zaś inne przypominały piekielne pomioty rodem z koszmarów. Na tym jednak nie poprzestaliśmy i zalaminowane zdjęcia przykleiliśmy w szufladach ze sztućcami oraz bielizną, na spodzie klapy sedesu, w lodówce i zamrażalniku, a także na butelkach ze środkami czystości. Resztę z nich postanowiliśmy pochować w miejscach, do których rzadko zaglądał, aby zostało coś na później, z czego jedno przyczepiliśmy do schodów prowadzących na strych. Było to jedno z tych starych wejść, wymagających pociągnięcia za linkę, aby je otworzyć, więc idealnie wpisywało się w nasz niecny plan. W trakcie przygotowywania tego wszystkiego posunęłam się o krok dalej i zmieniłam tapetę na jego komputerze na zdjęcie cyrkowca, a także podmieniłam jego ulubione filmy na nagrane w domu składanki z klaunami. Nagrania odtwarzały się automatycznie, a płyty przykryliśmy etykietami imitującymi oryginalną grafikę, aby na pewno się nie połapał. Oryginalne zdjęcia i płyty, które podmieniliśmy, zanieśliśmy do piwnicy i zabezpieczyliśmy przed uszkodzeniami oraz otoczyliśmy gigantycznymi plakatami Pennywise'a.
Jako wisienkę na torcie dodaliśmy do tego czujnik ruchu, który po aktywowaniu odtwarzał niepokojący śmiech klauna i voilà. Zanim jednak na dobre zniknęłam z jego życia, zostawiłam na stole w kuchni notatkę, informując go, że wiem o wszystkich skokach w bok i nie chcę mieć z nim nic wspólnego. Tyle wystarczyło, abym poczuła się spełniona i mogła przejść do świętowania. Po tylu dniach ciężkiej pracy mój brat, jego żona i ja zasługiwaliśmy na soczystego steka z grilla i parę piwerek. A wszystko to opłacone oczywiście kasą ze sprzedaży pierścionka zaręczynowego. Kiedy ten idiota wreszcie wrócił ze swojej podróży służbowej, dostałam parę nieprzychylnych SMS-ów, ale na tym się skończyło. Nie dosięgnęły nas żadne konsekwencje prawne, co w sumie nie jest aż tak zaskakujące, bo tylko klaun poszedłby z taką sprawą na policję. Obstawiam, że pozbycie się tych wszystkich zdjęć samemu zajęło mu dobrych paręnaście dni. Niczego nie żałuję i z przyjemnością zrobiłabym to jeszcze raz. Na dobre położyłam kres obrzydliwemu plotkarstwu toczącemu moją rodzinę. Jeszcze zanim postanowiłam zainterweniować, moja mama miała w zwyczaju plotkować i dzielić się ze znajomymi różnymi faktami z życia naszej rodziny. Wszyscy o tym wiedzieli, ale jakiekolwiek próby rozmowy kończyły się całkowitym wyparciem i ucinaniem tematu, co powoli doprowadzało nas do szaleństwa. Pewnego dnia w końcu nie wytrzymałam i kiedy dowiedziałam się o kolejnej plotce, coś we mnie pękło. Nawet nie pamiętam, czego dotyczyła, ale po tylu wybrykach miałam już zwyczajnie dość i chciałam, żeby matka choć raz przyznała się do tego, co zrobiła. Wraz z moją przyjaciółką Jane postanowiłyśmy zastawić pułapkę i okłamać matkę, że dziewczyna jest w ciąży, ale nie powiedziała jeszcze rodzicom ani znajomym, ponieważ obawiała się ich reakcji. Na koniec zaznaczyłyśmy, iż jest to ściśle tajna informacja i nikt nie może się o niczym dowiedzieć, a potem czekałyśmy na efekty. Początkowo myślałam, że minie przynajmniej kilka tygodni, zanim nasz plan wejdzie w życie, ale totalnie się pomyliłam. Już następnego dnia moja siostra, babcia i sąsiadka dopytywały mnie, co słychać u mojej młodej, ciężarnej przyjaciółki. Kiedy o to samo zapytała mnie pani pracująca w supermarkecie, uznałam, że sprawy zaszły za daleko i najwyższa pora porozmawiać z matką. Po wejściu do domu zostałam przywitana przez ojca, który również wiedział już o rzekomej ciąży Jane i zaczął zasypywać mnie pytaniami o jej samopoczucie. Oczywiście wszystkie zignorowałam i udałam się prosto do salonu, gdzie matka oglądała telewizję. Stanęłam przed nią i zapytałam, czy jest z siebie dumna, na co ta jak zwykle zaczęła wszystkiemu zaprzeczać i kląć się na Boga, że nie zrobiła nic złego. Przez chwilę słuchałam jej tłumaczeń, po czym jasno i klarownie wyjaśniłam, że okłamałyśmy ją ponieważ chciałyśmy sprawdzić, jak daleko dotrze informacja, o której wie tylko ona. Jej reakcja na te słowa była bezcenna. Po prostu rozdziawiła buzię ze zdziwienia i nie wiedziała, co powiedzieć. W międzyczasie ojciec opadł na kanapę, pękając ze śmiechu oraz ubolewając, że sam na to nie wpadł. To jeden z tych momentów, których nie zapomina się przez całe życie, a fakt, iż miał on realny wpływ na zachowanie matki, napawa mnie dumą. Kiedy sprawa wyszła na światło dzienne, mogłam wreszcie wyjawić wszystkim zainteresowanym prawdę, przez co grono odbiorców plotek mojej matki zmalało, wymuszając na niej chociaż niewielką zmianę postępowania. Pominęłam matkę w nekrologu taty, ujawniając tym samym lata zaniedbań oraz znęcania. W grudniu zeszłego roku mój tata zmarł po ponad 15 latach zmagań z przewlekłą chorobą. Tuż przed odejściem zabrałam go do siebie, aby się nim zająć i szczerze żałuję, że nie udało mi się zrobić tego wcześniej. Gdy jego stan zdrowia zaczął się pogarszać, stał się niemal całkowicie zależny od mojej matki, która była okropną osobą i wykorzystywała jego niepełnosprawność dla własnych korzyści. Przez lata kłamała, że jest rozwódką i umawiała się z innymi facetami przez internet, a tacie groziła odejściem. Próbowaliśmy wszelkich możliwych sposobów prawnych, aby pozbyć się jej z domu albo doprowadzić do jej aresztowania, ale sprawa została uznana za cywilną, przez co mieliśmy związane ręce. Finalnie, aby w jakimkolwiek stopniu położyć kres wykorzystywaniu finansowemu, tata dodał mnie do swoich kont i przekazał mi trwałe pełnomocnictwo. Nie chcę się rozwodzić nad wszystkim, czego dopuściła się moja matka, ale przysięgam, że jej działania były zwykłym zaniedbaniem i wyzyskiem. Latami próbowałam namówić tatę, żeby się do mnie wprowadził, ale nie chciał on opuszczać domu, na który tak ciężko pracował. Tuż po święcie Dziękczynienia, kiedy został wypisany z hospicjum, w końcu udało mi się go zabrać do siebie, gdzie zadbałam o to, aby jego ostatnie dni były tak dobre, jak tylko się dało. Następnie udałam się do domu pogrzebowego w celu spełnienia jego ostatniej woli, ale powiedziano mi, że kremacja wymaga zgody mojej matki. Oczywiście początkowo się nie zgodziła, ale kiedy pozwoliłam jej zatrzymać rentę rodzinną z ubezpieczenia, która i tak jej przysługiwała, zmieniła zdanie. Będąc w żałobie, zdecydowałam się napisać nekrolog ojca, w którym całkowicie pominęłam tę wstrętną wiedźmę. Ani słowem nie wspomniałam, że tata kiedykolwiek miał żonę, ponieważ Zdzira nie zasłużyła na to, aby ludzie postrzegali ją jako pogrążoną w żałobie wdowę. Oczywiście doprowadziło to do wybuchu wściekłości, a rodzina i przyjaciele zaczęli zadawać niewygodne pytania, dolewając oliwy do ognia.
Latami chodziłam na terapię, walcząc ze skutkami jej napędzanego narcyzmem znęcania się nad nami i wychodzę z założenia, że jeśli nie chciała, aby wszystko wyszło na światło dzienne, to mogła tego nie robić. Kiedy ludzie dopytywali o brak jakiejkolwiek wzmianki w nekrologu, szczerze opowiadałam o tym, co przeszliśmy, nie szczędząc żadnych szczegółów. Tym samym całkowicie zrujnowałam jej publiczny wizerunek, który budowała latami i nawet jeśli uznacie mnie za dupka, nie przestanę uważać, że dobrze postąpiłam. Cwaniaczek próbował zająć moje miejsce parkingowe, przez co wyleciał z roboty. Z zawodu jestem kierowcą ciężarówki, więc często zdarza mi się korzystać ze specjalnych miejsc parkingowych, wynajmowanych na dobę za drobną opłatą. Zwykle kosztują one od 15 do 25 dolarów i są jasno oznaczone jako zarezerwowane, począwszy od godziny 16 czasu lokalnego aż do 15 następnego popołudnia. Postój, na którym doszło do tych wydarzeń, oferował parking za 17 dolarów, czyli stosunkowo tanio. Wiedząc, że czeka mnie nocna dostawa, przyjechałem na plac o wpół do czwartej i zarezerwowałem jedno z dostępnych miejsc. Następnie udałem się do kierowniczki dyżurnej i poinformowałem ją o moim zleceniu. Obiecałem zwolnić miejsce przed południem następnego dnia, a ona powiedziała, że nie ma najmniejszego problemu. Obiecała oznaczyć miejsce jako zarezerwowane, aby nikt inny go nie zajął, po czym się rozeszliśmy. Wyruszyłem w drogę dopiero 15 minut po 11, a na parking wróciłem około 3 w nocy. Zmęczony trasą nie mogłem doczekać się, aż pójdę w kimę, ale kiedy dotarłem na postój, okazało się, że wszystkie miejsca są zajęte. Natychmiast skontaktowałem się z kierowniczką, żeby poinformować ją o zaistniałej sytuacji, co doprowadziło do interwencji. Kobieta wysłała jednego z pracowników, aby sprawdził pozostałe ciężarówki i ustalił, kto odpowiada za całe to zamieszanie. Sprawcą okazał się kierowca pracujący w firmie znanej ze swoich jasno-pomarańczowych przyczep, w której kiedyś byłem zatrudniony. Pracownik parkingu zaczął dobijać się do drzwi pojazdu, informując mężczyznę, że zaparkował na zarezerwowanym miejscu i musi się ruszyć, bo inaczej poniesie konsekwencje prawne. W międzyczasie ja zaparkowałem na stacji paliw, gdzie polecono mi się na chwilę zatrzymać i oglądałem całe zajście w bocznym lusterku. Z początku miałem zamknięte okno i nic nie słyszałem, ale kiedy sytuacja się zaostrzyła, postanowiłem je otworzyć. Zdenerwowany nieustającym pukaniem, kierowca drugiej ciężarówki w końcu uchylił odrobinę drzwi. Z butelką Heinekena w jednej ręce oraz czymś do palenia w drugiej, domagał się zostawienia go w spokoju. W odpowiedzi pracownik postoju poinformował go, że jeśli ten natychmiast nie przeparkuje swojego pojazdu, w sprawę zostanie zaangażowana policja oraz firma holownicza.
Niestety butny mężczyzna miał to głęboko w nosie i zirytowany zatrzasnął pracownikowi drzwi przed nosem, każąc mu spadać. Zgodnie z obietnicą na miejsce wezwano odpowiednie służby, które profesjonalnie zajęły się sprawą, aresztując mężczyznę oraz odholowując jego ciężarówkę. Jak już wspominałem, kiedyś również pracowałem w tej samej firmie co facet, więc znałem ich politykę oraz zasady. Dzięki temu wiedziałem, że spożywanie wszelkiego rodzaju napojów wyskokowych w kabinie jest niedozwolone, tak samo jak palenie rzeczy innych niż papierosy i cygara. Nie wspominając nawet o załadowanej, a nawet rozładowanej broni. Oczywiście mężczyzna złamał te wszystkie zasady, a do tego posiadał parę niezbyt legalnych substancji, co doprowadziło do wspomnianego aresztowania. Ponadto, gdy zamieszanie ucichło, skontaktowałem się z dyrektorką do spraw bezpieczeństwa firmy, w której pracował mężczyzna i poinformowałem ją o wszystkim, co się właśnie wydarzyło. Kobieta szczerze mi podziękowała i zapewniła, że facet z pewnością zostanie wyrzucony z roboty, tym bardziej, że w grę wchodził nie tylko alkohol. Nie wiem, co on sobie do cholery myślał, ale jak widać, cwaniactwo nie popłaca.